Hallo zusammen, liebe Freunde, Moinsen aus Hamburg, liebe Schokohasen, cześć, dzień dobry, witam, pozdrawiam z Hamburga, drogie pierniki. Heute ist Freitag, der 11. Oktober, das hier ist Pressespiegel aus Deutschland, Wiadomości prasowe z Niemiec. Themen für heute sind unter anderem Pole in Köln niedergestochen, Polak dźgnięty nożem w Kolonii, Niedergang der deutschen Wirtschaft, upadek niemieckiej gospodarki, to między innymi tematy na dziś. Wir fangen an mit dem Abschiedsspiel von Lukas Podolski. Zaczynamy od właśnie meczu pożegnalnego Lukasa Podolskiego w Kolonii. Pole, 32 Jahre vor diesem Spiel niedergestochen, Polak, 32-letni, dźgnięty nożem przed tym właśnie meczem. Die Polizei nahm einen mutmaßlichen Tatbeteiligten fest. Die Fahndung nach dem unbekannten Täter läuft. Policja aresztowała podejrzanego uczestnika tego wydarzenia, natomiast trwają poszukiwania nieznanego sprawcy. Der 32-jährige Pole war mit einer Fangruppe Richtung Dom unterwegs, um sich dort dem Fanmarsch anzuschließen. 32-letni Polak był z grupą kibiców w drodze do katedry, gdzie miał dołączyć do planowanego przemarszu kibiców. Und dort unterwegs sind sie in einen Streit geraten mit einer anderen Gruppe Männer i tam podczas tego, wiecie, marszu, czy przed tym marszem jeszcze wdali się w jakąś kłótnię, dyskusję z inną grupą mężczyzn. Jetzt hier nach Informationen des WDR handelt es sich bei der Gruppe um arabischstämmige Männer. Według informacji WDR grupa ta składała się z mężczyzn pochodzenia arabskiego. Nach dieser Bluttat eskalierte die Gewalt, schreibt die Bild-Zeitung. Eine andere Gruppe polnischer Fans habe Polizisten angegriffen, sagte ein Polizeisprecher. Po tym wydarzeniu, krwawym wydarzeniu doszło do eskalacji przemocy. Inna grupa polskich kibiców zaatakowała policjantów, poinformował rzecznik policji. No i teraz uważajcie, bo media różnie przedstawiają to wydarzenie. Koncentrują się albo na polskich kibicach, którzy to pokazali w Kolonii swoje podejście do świata, że tak powiem, a z drugiej strony inne media koncentrują się na tym, no, że jednak doszło do ataku nożem, co też chyba nie jest normalne, także weźcie na to poprawkę, zależy, które media czytacie. Dann weitere Informationen. Angst vor Russen-Einmarsch. Litauen baut Panzersperren und will Brücken abreißen. Strach przed rosyjską inwazją. Litwa buduje zapory przeciwczołgowe i chce burzyć mosty. Italienische Zeitung berichtet, Zelensky plötzlich bereit zu Waffenstillstand. Włoska prasa donosi o tym, że Zełenski <clears throat> jest gotowy do zawieszenia broni. Nach Medienbericht Zelensky vor einem brutalen Putin-Kompromiss. Niemieckie media piszą o tym, że Zełenski jest o krok od brutalnego kompromisu z Putinem. No i teraz uwaga, Ukraine Präsident heute in Berlin. Frontlage ist immer schlimmer und wir haben Berichte über Waffenstillstand. Natomiast niemiecka prasa pisze o tym, że dziś będzie Zełenski w Berlinie. Sytuacja na froncie jest coraz trudniejsza. No i doniesienia są o rzeczywiście jakimś tam zawieszeniu broni. Dann in Deutschland, liebe Leute, Habeck gibt zu, wir haben Rezession, Wirtschaftsminister ja, gibt es zu und Wirtschaft schrumpft zweites Jahr in Folge.
A w Niemczech, słuchajcie, Habeck w końcu przyznaje, mamy recesję, <clears throat> gospodarka niemiecka kurczy się już drugi rok z rzędu. Habeck beklagt hohe Inflation, das Biest, das die Menschen ärmer gemacht hat, sagte Habeck. Habeck tutaj narzeka głównie na wysoką inflację, określił tą inflację bestią, która sprawiła, że ludzie stali się biedniejsi. Bei der Vorstellung der Herbstprognose bemüht sich Wirtschaftsminister trotz schlechter Zahlen um Zuversicht. Unternehmensverbände kritisieren die Bundesregierung derweil scharf. No i podczas prezentacji tych jesiennych prognoz minister gospodarki Habeck starał się być pewny siebie, starał się też tą pewnością siebie zaszczepić innych, ale wszystko to mimo słabych danych oczywiście. Tymczasem stowarzyszenia biznesowe ostro krytykują rząd federalny. Es gibt bislang kein grünes Wirtschaftswunder. Im Gegenteil, so die Bild-Zeitung. Gazeta Bild pisze o tym, że jak do tej pory nie ma, nie było i nie ma żadnego zielonego cudu gospodarczego, wręcz przeciwnie. Die Staatsschulden explodieren weiter. Wegen der neuen Wirtschaftslage will die Bundesregierung 2025 5 Milliarden Euro mehr Schulden aufnehmen. Dług publiczny nadal eksploduje też w Niemczech. Ze względu właśnie na te ostatnie liczby, na słabą sytuację gospodarczą, rząd federalny chce w roku 2025 zaciągnąć kolejne 5 miliardów euro długu. Und Top-Ökonomen in Deutschland sagen, es wird jetzt hier radikale Reform gefordert. A czołowi ekonomiści, którzy zajmują się tą recesją, mówią o tym, że potrzebne są radykalne reformy w Niemczech w chwili obecnej. Dann, trotz erwarteter Rezession deutsche Exporte legen überraschend zu. <clears throat> Der Zuwachs kam unerwartet, bedeutet keine Trendwende, so der Spiegel. Słuchajcie, mimo tej spodziewanej recesji mamy zaskakujący wzrost niemieckiego eksportu. Nieoczekiwany wzrost, jak pisze der Spiegel, i wzrost, który całkowicie nie oznacza odwrócenia trendu. Dann haben wir New York Times. VW ist Sinnbild für den Niedergang der deutschen Wirtschaft. New York Times, ciekawy artykuł, w którym to opisuje, że Volkswagen jest symbolem upadku niemieckiej gospodarki. Deutschland war zu erfolgreich, die Menschen wurden selbstgefällig, die dachten, der Erfolg wird ewig anhalten, erklärten die Ökonomen in der New York Times. Niemcy odniosły zbyt duży sukces. Ludzie popadli w samozadowolenie, myśleli, że sukces będzie trwał wiecznie, wyjaśniają ekonomiści właśnie na łamach New York Timesa. Dann haben wir Autokrise weiterhin. BMW Umsatz bricht um 13% ein, Verluste auch bei Mercedes. Kryzys samochodowy trwa, spływają dalsze liczby, dalsze dane. Sprzedaż BMW spadła tutaj o 13%, straty ma także Mercedes. Die Gewerkschaft Verdi fordert 8% mehr Gehalt für Beschäftigte im öffentlichen Dienst vom Bund und Kommunen, mindestens aber 350 Euro pro Monat. Tymczasem Związek Zawodowy Verdi domaga się 8% podwyżki wynagrodzeń dla pracowników sektora publicznego. No i ma być to przynajmniej 350 euro miesięcznie. Gehälter in Deutschland steigen nicht mehr so schnell. Neue Umfrage, tutaj nowe badanie mamy, z niego wynika, że wynagrodzenia w Niemczech nie rosną tak szybko, czyli o to chodzi, że nie nadążają za rosnącymi cenami.
Dann weitere Themen, Kritik an Ministerin Geywitz, Verbände warnen von steigenden Mieten durch neues Baugesetz. Krytyka pani minister Geywitz, stowarzyszenia tutaj ostrzegają przed rosnącymi czynszami w związku z nowym prawem budowlanym. Mit der Novelle des Baugesetzes will die Bundesregierung den Wohnungsbau ankurbeln. Poprzez nowelizację ustawy budowlanej rząd federalny chce pobudzić budownictwo mieszkaniowe. Wiecie, podobna dyskusja jak dyskusja o kredytach w Polsce w chwili obecnej, czy państwo powinno ingerować, czy nie i tak dalej. Słuchajcie. Länder wollen Milliarden Topf für marode Straßen und Schienen. Kraje związkowe chcą miliardów na zniszczone drogi i linie kolejowe. No i jeszcze słuchajcie, a propos transportu w Niemczech, Ryanair kündigte in einer Pressemitteilung an, alle Flüge nach Dortmund, Dresden und Leipzig einzustellen und das Angebot nach Hamburg und Berlin zu kürzen. Ryanair ogłosił w komunikacie prasowym, że zaprzestanie wszystkich lotów do Dortmundu, Drezna i Lipska oraz ograniczy ofertę do Hamburga i Berlina. I teraz uwaga, dlaczego? Ryanair fordert Bundesverkehrsminister Wissing auf, Zugangskosten zu senken und das deutsche Luftverkehrssystem zu reparieren. Co ciekawe, Ryanair tutaj ostro atakuje ministra transportu Wisslinga i żąda od niego obniżenia kosztów dostępu do niemieckich lotnisk i naprawy niemieckiego systemu transportu lotniczego. Das war's für heute. Aha, jeszcze do Ryanair chciałem powiedzieć, że z Niemiec Ryanair się wycofuje, a w Polsce z ostatnich wiadomości, które widziałem, wygląda na to, że tą siatkę połączeń Ryanair rozbudowuje. Dann, liebe Leute, ich wünsche euch einen angenehmen, erfolgreichen Freitag und einen guten Start in das Wochenende. Liebe Grüße und tschüss.